Dzień dobry Państwu. Na dzisiejszym spotkaniu w Galerii tysiąc jeden drobiazgów chciałbym Państwa zaprosić do Legnicy. Tak się akurat zdarzyło, że jedenastego listopada tak nie za bardzo świętowałem, tylko byłem w pracy, bo byłem zaproszony na takie Dni Legnicy ze specjalnym konkursem na najbogatsze stoisko, jeżeli chodzi o wyroby z miedzi. No i nie ukrywam, chyba udało mi się załapać na pudło, jeżeli chodzi o e, e, rywalizację. Także chciałem Państwu przy okazji pokazać parę ciekawych rzeczy związanych i zrobionych z miedzi. Na początek chciałbym na przykład pokazać takie piękną, repusowaną miedzianą blachę. Proszę zwrócić uwagę, no, bardzo elegancka pani, pięknie wszystko ładnie wykończone, wyrepusowane, bo tak się nazywa obróbka e, blachy, która daje e, taki efekt. No i jeszcze też bardzo dumny z tej blachy z uwagi na to, że wykonał ją pan e, Emil Cieślik, który no, dobre ponad dwadzieścia lat temu jeszcze na placu Metziga miał swoją pracownię plastyczną i on wykonał ten element ozdobny. Nie wiem, czy to jest portret z natury, czy to jest jakaś fikcja, ale w każdym razie jest to wspaniała praca człowieka, który piękne rzeczy z miedzi wykonał. Także pamiętajmy, Emil Cieślik z Leszna. Kolejną rzeczą, którą posiadam i pokazywałem w Legnicy, jest też taka piękna misa z takim motywem. To tak wygląda jak rozwinięty, jak rozwinięte pióro jakiegoś rajskiego ptaka, jakieś bardzo, bardzo ciekawe, bogate elementy. Na pewno bardzo dużo pracy włożono, żeby w to wykonać, a najciekawsze w tym, oprócz tego, że mnie się to podoba, jest to, że jest to sygnowane. Proszę tu zwrócić uwagę, tu gdzie pokazuję palcem, jest podpis tego pana, który to wykonał. Oczywiście podpis jest niezidentyfikowany, no ale sam fakt, że ktoś już podpisał swoje dzieło, znaczy, że czuł się mocny, a jednocześnie jest to piękny, ozdobny element, który również mam w swojej galerii tysiąc jeden drobiazgów. Jeżeli chodzi o rzeczy, które mam zidentyfikowane, to proszę też zwrócić uwagę na te dwa piękne dzbanuszki. One pochodzą tutaj z terenu Leszna, ale zostały wykonane przez pana Morasia w Rawiczu. Był to pan, który oprócz tego, że był wspaniałym kolekcjonerem, miałem przyjemność być u niego w mieszkaniu, widziałem piękne rzeczy, to również zajmował się w sekcji plastycznej Domu Kultury w Rawiczu właśnie wytwarzaniem takich naczyń. I nie ukrywam, że zdarzyło mi się już na giełdzie staroci pokazywać te dzbanuszki. No i Paru fachowców stwierdziło, że to może być nawet czternasty, piętnasty wiek. Także naprawdę są bardzo dobrze zrobione, ale no, muszę stwierdzić z przykrością, a jednocześnie z radością, że to zrobił pan Moraś z Rawicza, że są to rzeczy stosunkowo świeże, są one bardzo ładnie wykonane. Proszę zwrócić uwagę, ile pracy musiał pan Moraś włożyć w to, żeby tego typu przedmioty wykonać. One są też bardzo, bardzo ciężkie, ponieważ to są robione z litej, rodzimej miedzi. Także to wszystko powstało przez formę zakuwania dwóch elementów. Wpierw został wykonany ten dół, później została zrobiona ta góra, zostało to skute razem i do tego został dołączony ten uchwyt. Także jest to wspaniała, piękna robota człowieka tutaj z naszych stron. Jeżeli chodzi o wyroby miedziane, pokażę też na przykład, proszę zwrócić uwagę, mamy widok naszego leszczyńskiego ratusza. Z jednej strony może ten widok nie jest za ciekawy, ale dla mnie jest to, że zachowała się oryginalna metka, czyli taka y, naklejka, którą tutaj y, powiedzmy włożyła spółdzielnia. Tu akurat była spółdzielnia rzemieślnicza Metal w Gdyni i to zostało wykonane w siedemdziesiątym siódmym roku, więc podejrzewam, że zostało to wykonane na tak zwane leszczyńskie dożynki. Oczywiście tych przedmiotów tu jest więcej. Proszę zwrócić uwagę, jaka ładna cukiernica. Normalnie spotykamy się z cukiernicami srebrnymi, platerowymi, a to jest bardzo ciekawa, bo wykonana właśnie w miedzianej blasze. No, było pracy tyle samo, co w srebrze, ale na pewno, ale na pewno ten materiał nie był taki drogi, a efekt jest bardzo ciekawy. Tutaj pokazywałem też w Legnicy na tym spotkaniu czajniki. Proszę zobaczyć, jaki piękny, taki chyba orientalny troszeczkę czajnik, który mógł być wykorzystany do powieszenia nad ogniskiem, ale też jednocześnie wspaniale się prezentuje jako element ozdobny nad kominkiem. Bardzo podobny czajnik, taki, co prawda on nie ma pokrywki, również zrobiony z miedzi, bardzo ładne, klasyczne kształty. Proszę zwrócić uwagę tu na te zoomorficzne elementy ozdobne i oczywiście kościana rączka. Wygląda ona na wtórną, ale ciekawie tu wygląda, jakby włożyć w to ładne, suche kwiaty, by to się świetnie prezentowało. No tutaj, jeżeli chodzi o wyroby już nie tylko miedziane, bo to jest mosiądz i to jest, proszę zwrócić uwagę, taki bardzo ciekawy kubek, ale ten kubek został zrobiony z łuski. Proszę zobaczyć, to jest dno łuski artyleryjskiej, która została później tutaj, miejsce po spłonce zostało zalutowane, przynitowano piękną tutaj rączkę uchwyt i powstał bardzo ciekawy kubik, kubek. No i oczywiście mamy bardzo dużą zawartość miedzi w tym mosiądzu, więc może to się klasyfikować pod ten temat. Jeżeli chodzi o miedź repusowaną, również proszę zwrócić uwagę, taki malutki wazonik.
On tutaj takim specjalnym nabijakiem ma zrobiony taki wzór i to jest wszystko ręcznie formowane i tutaj w którymś miejscu ten pan, który to robił, za bardzo przebił tą miedź, bo ta miedź jest stosunkowo miękka i zrobiła się dziura. To od środka wziął to, zalutował i ten wazonik, jakby to powiedzieć, nie puszcza wody. Ale jest to też wspaniała robota takiego artysty, rzemieślnika. No jeżeli chodzi o wyroby właśnie z miedzi, to też proszę zwrócić uwagę, bardzo ładne naczynie miarowe, ale nie zrobione przez fabrykę, tylko zrobione przez warsztat rzemieślniczy i też miedziana blacha wzmocniona takimi okręgami, też pięknie przynitowany uchwyt, bardzo ładnie się to prezentuje i z tych odbiorów legalizacyjnych wynika, że zostało to zrobione w okresie tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego do tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego, ale jest to bardzo ładny element. No niektórzy by to wyczyścili do żywej miedzi, tak żeby się to bardzo świeciło, ale ja lubię właśnie te zaciemnione patyny na miedzianych przedmiotach. Kolejną rzeczą, którą chcę pokazać, jest taka też właśnie skrzyneczka, chyba zrobiona jako jakaś praca, może czeladnicza, może jakiś egzamin ktoś zdawał i też właśnie z blachy miedzianej wykonał taką skrzynkę wzorowaną na takich dużych skrzyniach. Tu oczywiście jakieś gotowe elementy, uchwyty wykorzystane. Tutaj w tych gniazdach na pewno były jakieś kamienie półszlachetne, na pewno coś tu było, no ale były widocznie na tyle cenne, że ktoś je elegancko, systematycznie wydłubał. Ale jeżeli chodzi o pracę, to proszę zwrócić uwagę, ile to musiało być zajęcia, żeby każdy taki element połączyć z drugim, wszystko ładnie zalutować i jeszcze na dodatek po przynitowaniu tych prowadnic tutaj z tymi ozdobnymi elementami zostało to poddane takiej obróbce kwasem i to jest takie troszeczkę słojowate, czyli tak wygląda, jakby miało jakieś przekroje. Jest to naprawdę bardzo, bardzo ciekawa praca. No i ostatni przedmiot, który prezentowałem w Legnicy, to jest bardzo ciekawa z końca siedemnastego wieku misa do wody święconej. Proszę zwrócić uwagę, krzyż wczesnych chrześcijan, bardzo ładny repus w koło. Tu był uchwyt i był tutaj taki pałąk, który się chwytało i ta woda święcona, tym jak mamy czasami ksiądz przychodzi po kolędzie, to święci, to to jest takie podobne duże naczynie do święcenia. No nie ukrywajmy, że istotnym, ciekawym elementem jest w tym to, że fundator, który to ofiarował do kościoła, tutaj się podpisał z monogramu i jest data tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć i według technologii jest to bardzo prawdopodobne, że pochodzi to z tego czasu. Jednym z dowodów na to, że jest to tak stare, Jest bardzo wczesna, archaiczna technologia powstawania tego. Proszę zwrócić uwagę, że ten rant, który tutaj jest, został zakuty na stalowym pręcie. I właśnie w siedemnastym, w szesnastym wieku wykonywano tego typu, y, y, tego typu wzmocnień, ponieważ nie było takich wyoblarek, nie było walcarek, żeby to wykonać w inny sposób, więc właśnie przez zakucie na takim stalowym pręcie powstawały takie większe korpusowe elementy. Także jest to bardzo ciekawy przedmiot, no i był chyba jednym z najstarszych na prezentacji w Legnicy. Także jak będziecie mieli Państwo czas, zapraszam zawsze do Legnicy. Druga niedziela miesiąca odbywa się tam taki normalny festyn związany ze starociami, a właśnie jedenastego listopada było, było takie konkursowe spotkanie, jak najwięcej miedzi na jednym stoisku. Dziękuję.